Dzień dobry, cześć panienki. Witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie na lipiec 2023 roku. To jest czytanie ogólne, może rezonować z Wami, może też nie rezonować, to jest zupełnie normalne. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, spotkania online ze mną, to zapraszam, piszcie na maila. A to potraktujcie jako inspirację, jako wskazówkę, jako zapowiedź, prognozę pogody energetycznej. Pierwsza karta na ten miesiąc dla Was to karta anielska. Rubelit, pasja i cel. Twój entuzjazm zapewniają energię i motywację do pracy nad znaczącym projektem, który jest teraz bliski Twojemu sercu. Także jeżeli macie jakieś plany od dłuższego czasu, to może być nawet taki większy plan życiowy, no nie? No to macie bardzo sprzyjającą energię do tego, żeby osiągnąć. Więc nastawiłabym się na osiąganie celów i realizowanie swoich pasji. Już któryś znak miał tę kartę anielską, nie pamiętam który, może oglądaliście i wy pamiętacie. Może to jest wasz ascendent czy księżyc. Jeżeli tak i to się potwierdza, to tym bardziej powinniście na poważnie wziąć te słowa. Także bądźcie entuzjastyczni, realizujcie cele, nie poddawajcie się pesymizmowi, jeżeli taki by się pojawił. Również los na waszej drodze może postawić osoby i sytuacje, które przybliżą was do osiągnięcia tego celu. Wow! Lipiec dla panny to as kielichów, czyli bardzo dużo miłości, dużo uczuć, dużo takiej twórczej energii. Czekajcie, tylko trochę zmienię światło. Twórczej energii, dzięki której możecie osiągać swoje cele. To jest też przebudzenie, takie serce, miłość, prawda, zakochanie. Bardzo mocno serce może wam zabić do kogoś, ale przede wszystkim as kielichów mówi o tym otwartym sercu, gdzie jest przepływ emocji. I kiedy jest przepływ, to jest też natchnienie i można tworzyć. I jesteście bardzo poruszeni. Jednak może to być bardzo miłosne, bo niechcący zerknęłam na spód, zawsze patrzę na koniec na spód, a tutaj mamy dwójkę kielichów, która powiązana jest z relacjami, z miłością. Dwa kielichy, paź, no taka miłość to może być nieoczywista, niełatwa, bo po pierwsze osoba może być młodsza od was, albo to też jest romans, albo to jest ktoś znajomy, może macie też jakąś przeszłość, także różne ale mogą się pojawić. No ale dobra, to jest sam początek, zobaczymy jak wy w tym miesiącu. Kolejny as, <laughs> dwa asy, as denarów. No słuchajcie, moi drodzy, panny, co wy robicie? Chyba skończył się ten czas trudniejszy dla panienki.
Ja tak czułam w ostatnim właśnie czytaniu, bo przez jakieś kilka miesięcy mieliście już taką spadkową energię, która jest potrzebna do tego, żeby się odbić. Tak jakbyście zrzucali starą skorupę i gdzieś wygrzebali się na nowo. Nowa panna. <laughs> Nowa Kasia, Basia i Tomek, no nie? Wyszła po tej ciemnej nocy duszy, bo to była taka ciemna noc duszy. Pamiętacie te czytania, prawda? Ale teraz macie cel, teraz macie jakiś horyzont, widzicie, no nie? I do tego dążycie. To są nowe początki. Trudno jest nie łączyć tego z miłością, z relacją z drugą osobą, z zakochaniem, z taką też determinacją, żeby właśnie stworzyć ten nowy początek. Bardzo dużo nadziei. Jakby się ta nadzieja odrodziła, jakby coś w was pękło, się przełamało. Jak z takiego, wiecie, jak tam ziarenko musi wykiełkować, to nie, to ono musi tak pęknąć i dopiero wtedy wykiełkuje. Więc u was też jakby ta skorupka pękła i kiełkujecie. No i dobrze, no i dobrze. Co jest w waszej głowie? 5 kielichów. Coś musicie zostawić. Ten nowy początek jest powiązany ze stratą. Może to jest porzucenie nawyków, może to jest pożegnanie kogoś ze swojego życia, może to jest cokolwiek innego. Cokolwiek to by nie było, to wiecie, że musicie z tym skończyć, że musicie przestać to robić, żeby mieć ten nowy początek. Tak jakbyście dostali jakąś wskazówkę, zalecenie. No i zmieniacie, i zostawiacie za sobą. Zostawiacie za sobą smutek, gorycz, ale też nadzieje, które może były nawet bezpodstawne, które łączyliście, wiązaliście z kimś, z czymś, a porzucacie to. I z czego to się wszystko bierze? Gdzie jest źródło? No, w karcie świata. W takich sytuacjach to my możemy zdecydować o dwóch rzeczach. Jakby widzę, że wy nie macie już wątpliwości. Nie macie złudzeń. Wiecie, że albo zostanie tak, ale to będzie koniec, jakby przekreślenie nadziei na cokolwiek innego. Jeśli tak zostanie, jeżeli tak będę dalej żyć, jeżeli to będę kontynuować, jeśli ta relacja będzie trwała, jeżeli tam dalej będę pracować i tak dalej, i tak dalej, to to jest już jakby przekreślenie szansy na coś nowego. Mogę również kompletnie to przetransformować. Karta świata jest powiązana ze znakami stałymi. Znaki stałe, tutaj mamy lwa, tutaj mamy byka.
Mamy też inne symbole, one symbolizują żywioły. To jest połączenie energii męskich i żeńskich. Co ciekawe, mamy wieniec laurowy, który jest symbolem zwycięstwa, ale on jest jakby skierowany w dół. Karta świata to jest karta związana z Saturnem, znakami stałymi, czasem, karmą, w której to my kończymy jakiś etap, możemy zdać egzamin pozytywnie i rozpocząć na przykład kolejny etap edukacji, kolejny rozdział otworzyć. Tylko żeby faktycznie móc pójść dalej, to my musimy dostać zielone światło, czyli musimy zdać wszystkie egzaminy, pokazać, że nauczyliśmy się, wyciągnęliśmy wnioski, zdecydować, że to zostawiamy i idziemy w coś nowego. I tutaj są dwie karty nowego początku i dwie karty zakończenia, zostawienia czegoś. Z czego wy rezygnujecie? Co wy zostawiacie? No tutaj jest dokończenie karmy, po prostu przepracowaliście karmę. Niektórzy. To jest życie na pół gwizdka. Jakbyście żyli na pół gwizdka, jakbyście robili tylko połowę tego, co możecie. Żyli w tej sferze komfortu. Unikali pewnych wyzwań, unikali dyskomfortu, unikali porażki, unikali ryzykowania. Niektórzy, a u innych to jest po prostu przepracowanie karmy, które wiąże się z takim przyblokowaniem. Przyblokowaniem pewnych działań, ucięciem tych działań, postawieniem granicy komuś, postawieniem granicy sobie, tym, że ja nie chcę czegoś stracić. Ale to w takim ogólnym czytaniu ja i tak tego nie zweryfikuję, więc mogę tak sobie gadać, gadać, ale to jest indywidualna sprawa, nie da się w takim ogólnym czytaniu tego zrobić. Więc zostawmy to. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Król denarów, czyli ta właśnie postawa niezmienna, nie ryzykuję, mam bardzo stabilne, bezpieczne podłoże, wiem, po czym się poruszam, idę do pracy od, nie wiem, tam 7 do 16, wykonuję te same działania, nie ryzykuję, nie próbuję nowych rzeczy, czuję się pewnie, czuję się komfortowo i wiem, co robię i wiem, czego mogę się spodziewać. Ten rodzaj stabilizacji odchodzi, bo jeżeli chcecie mieć coś nowego, to musi wam się grunt spod nóżek usunąć na chwilę. To na chwilę musicie poczuć się niestabilnie. Musicie wejść na nowy grunt. Zobaczyć, jak to jest inaczej.
Król denarów może symbolizować odejście stałej pracy, stałego partnera, znaczy odejście, no raczej nie ta osoba odchodzi, ale tak jakby coś stabilnego po prostu zostawiacie. Oklepana metoda, coś co wykonujecie już z zamkniętymi oczami, zostawiacie to i próbujecie nowych rzeczy. Co nowego przychodzi? Cztery kielichy. Okazja, okazja, czy ją wykorzystujecie? Ten as kielichów, ten kielich jest proponowany, jest szansa. Pokazujecie się jako tacy, chcę tego, ale nie do końca jakby przekonani. Jest słońce, to coś z zewnątrz was do tego popycha. To nie, Dobra, powiem wam jeszcze jedną rzecz. Żeby zmiana faktycznie się dokonała, żeby ten cel, który tutaj się nam pokazał, został osiągnięty, to motywacja musi być wewnętrzna. To nie może być motywacja zewnętrzna. To nie chodzi o to, żeby ktoś to zobaczył, żeby komuś zaimponować, żeby spełnić czyjeś oczekiwania, żeby to dobrze z zewnątrz wyglądało. To musi być motywacja wasza wewnętrzna. Wy musicie być o tym przekonani. Pracujcie nad tym, bo te dwa asy pokazują, że szczególnie as kielichów pokazuje, że to pragnienie w was jest. Ono jest, tylko do końca nie jesteście przekonani, jakbyście potrzebowali jeszcze dopingu, że tak, tak, masz rację, masz rację, to jest dobra decyzja, uda ci się, to jest ten kierunek. Jakby ktoś jeszcze musiał wam potwierdzić, że powinniście to robić. Sądzę, że nad tym trzeba popracować, bo to was ogranicza. Niech was nie obchodzi to, co inni myślą. Sami zadajcie sobie pytanie, czego wy chcecie. Róbcie to dla siebie. Wyzwanie tego czasu to jest gwiazda, no. Trzeba pracować z poczuciem własnej wartości, docenienia swoich talentów, wiary w swoje możliwości, w swoje marzenia. Jakby te karty mówiły, że nie potrzebujesz być w drużynie, w zespole, bądź solistą. Bądź solistą, daj sobie do tego prawo, spróbuj. To też może coś was onieśmielać. Gwiazda może być przytłaczająca, onieśmielająca. Możecie nie wiedzieć, jak zagadać, jak rozpocząć, jak się wkręcić w jakieś miejsce. Odpowiedzią na to jest komunikacja. Rycerz mieczy mówi, zdobywaj wiedzę, ucz się, to da ci więcej takiej pewności siebie. Jeżeli będziesz poinformowany, poinformowana, bo jeżeli idziesz w coś na ślepo, to nic dziwnego, że to jest onieśmielające. Musisz być przygotowany, musisz być poinformowany, poinformowana, musisz sama dociekać i zbierać informacje, żeby coś ciebie nie onieśmieliło. Żebyś wiedziała, co robisz i czego możesz się spodziewać. Więc rozmawiaj, pytaj, dzwoń, sprawdzaj w internecie, weryfikuj informacje, potwierdzaj z różnych źródeł. Gwiazda może symbolizować też osobę spod znaku wodnika, która jest tutaj jakimś wyzwaniem i z tą osobą trzeba jakąś potyczkę, że tak powiem, stoczyć. Ale też powiem Wam, że to mogą być osoby, które zaniżają właśnie poczucie Waszej wartości, umniejszają Waszej pracy albo wątpią w Wasze marzenia i cele. Rycerz Mieczy raczej mówi, żeby od tych osób odstąpić, żeby się z nimi podyskutować, wytłumaczyć też, a jeżeli nie da się, to pięknym za nadobne odpysknąć i tyle. Żeby nie być tym w cudzysłowie mądrzejszym, co to odchodzi po prostu i unosi się, bo jest taki mądry. Nie, no niektórym ludziom trzeba po prostu między oczy. Między oczy uciąć to, bo inaczej będą sobie pozwalać, a w was zostanie złość, która tutaj ma niestety szansę na przerodzenie się w depresję, bo jest piątka kielichów, czwórka kielichów, a czwórka denarów na dole jest jeszcze pokazana, czyli takie, że ojejku, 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 to moja wina, biorę to do siebie, w sobie szukam przyczyny, bo ktoś mnie tak potraktował, no to potraktuj tę osobę tak samo i tyle. I tyle, naprawdę. Ja wiem, że to brzmi, że niby o jakie łatwe, ale brońcie swojego honoru i nie pozwólcie innym się jakoś poniżać, ani zaniżać waszych umiejętności. Dobra. Wasza siła największa, 7 buław, czyli właśnie asertywność, bronienie swojej pozycji, pewność siebie. A jeszcze powiem wam, bo miałam to wcześniej w głowie i mi umknęło. Może być tak, że ktoś was dominuje, że ktoś czuje, że jest w czymś lepszy, że jest... I może jest. Nie wykluczam tego, ale ktoś uznaje, że jest w czymś lepszy, że wie, co zrobić i może wam narzucać swoją wizję i wolę. Powiem wam, kochani, byście zareagowali, byście nie dali, a szczególnie w sytuacjach, bo przychodzą mi na myśl takie sytuacje, kiedy my płacimy komuś i mówimy, ja oczekuję tego, i po drugiej stronie mamy osobę, która mówi, nie, lepsze będzie dla ciebie coś takiego. I często jest tak, że specjaliści mają rację i mówią, że ja uważam, że coś takiego jest lepsze dla ciebie, że tego potrzebujesz i tak generalnie powinno się robić, to ja się w tym wykształciłam i tak dalej. Ale nie w tej sytuacji. Mam wrażenie, że jeżeli ktoś nie podziela waszej wizji i próbuje wam wcisnąć, argumentując to doświadczeniem, wiedzą, swój pomysł, a szczególnie w sytuacji, kiedy wy płacicie tej osobie, To powiedziałabym, rezygnujcie, bo dobry specjalista, jeżeli tego się nie da zrobić, co wy chcecie, to powie, no nie, no ja tego się nie podejmę. Nie podejmę się, nie wezmę za to pieniędzy i nie zrobię tego, bo pani pomysłu nie da się zrealizować, no nie? Ale leniwy powie, że tego nie da się, bo to jest za trudne, albo on nie umie, albo mu się nie chce, albo to będzie więcej czasu zajmowało, więc na przykład mniej zarobi i tak dalej. Więc będzie wciskał, że tego się nie da zrobić. A to da się zrobić. Więc w sytuacji, gdyby ktoś tak mówił nie, nie, nie i wciskał jakiś motyw, a potem mówił, że no dobra, no to zrobimy tak, jak pan, pani chce, ale coś tam, to mi by się zapaliła czerwona lampka. Znajdźcie kogoś, kto po prostu powie, no okej, dobra. I wtedy da warunki, ale nie będzie z wami dyskutował. Nie będzie próbował, wiecie, was jakimś podstępem, czy pasywną agresją, czy manipulacją przekonać do zmiany zdania, no nie? To nie jest w porządku. To po prostu nie jest w porządku, więc nie dajcie się tak przegadać komuś. Zapytajcie się po prostu wprost, no to da się to zrobić, czy się nie da? Naprawdę się nie da? Zapytajcie kogoś jeszcze innego. Bo komuś po prostu może się nie chcieć tego robić. Albo nie potrafi. I powinien też otwarcie móc to powiedzieć. W co kierować jeszcze? No, 7 buław i 5 mieczy. Macie tutaj karty takie mówiące, że jeżeli nie będziecie się kłócić, nie będziecie dyskutować, jak wiecie, położycie uszy po sobie, to wiele stracicie w tym miesiącu. Jeżeli nie będziecie wiedzieli, czego chcecie i ktoś pokieruje waszym życiem, jak nie będziecie wiedzieli, jak to się mówi, to chyba Seneca mówił, ale nie pamiętam, czyjego autorstwa to jest aforyzm, że statkowi, który nie wie, do jakiego portu zmierza, nie sprzyja żaden wiatr. My musimy wiedzieć, dokąd zmierzamy. Musimy wiedzieć, czego chcemy. Bądźcie zdecydowani. Pamiętajcie, że to jest w was, tylko sami siebie zapytajcie i nie kwestionujcie tego, że a to może ja tego nie powinnam chcieć, ale to może ja się nie znam, to lepiej tej osoby posłuchać. Nie, wiesz, czego chcesz. I tak kieruj rozmową, żeby nie dać się spławić w tym miesiącu. Nie dajcie się spławić, nie dajcie się zmanipulować, przegadać, a przekonać do czegoś, czego nie chcecie. To jest bardzo ważne.
I w piątce mieczy, no jest nieprzyjemnie. Co ja wam, nie będę was oszukiwać, jest tutaj nieprzyjemnie. W piątce mieczy zawsze są sytuacje, w których ktoś czuje się urażony, obrażony i tak dalej. Ale czasami trzeba, po prostu warto. Co jest nieuniknione? Co jest nieuniknione? Kolejna piątka. Macie już 3 piątki, więc to jest taki miesiąc, wiecie, przedurodzinowy, kryzysowy trochę czas, w którym po prostu, żeby mieć coś, trzeba oddać coś. Żeby coś osiągnąć, trzeba coś poświęcić. Niewygody, chwilę poczekać, powiedzieć jakieś nieprzyjemne słowa, wdać się w jakąś gadkę, w jakąś kłótnię, zawalczyć o swoje. Nie zdobędziecie wielu przyjaciół taką postawą, ale zdobędziecie tych właściwych. Piątka denarów może mówić o pewnym odroczeniu, o stracie, o tym, że trzeba więcej zapłacić, że są w to wpisane jakieś koszty, że czujemy się trochę takimi banitami, że my odstajemy, że tylko my się nie zgadzamy. Ale 5 denarów też mówi, że w tej sytuacji nie jesteście sami. To jest tylko złudzenie. W piątce denarów nam się wydaje, że nie ma pomocy, że nie ma skąd, ale zawsze tutaj w piątce denarów jest pokazane, że gdzieś jest dom, w którym pali się światło i ty możesz tam wejść i nie musisz stać na tym mrozie. Tylko pytanie, czy ty tam wejdziesz, czy zgłosisz się do odpowiednich ludzi, czy zajmiesz się tą sytuacją, czy wejdziesz w pozycję ofiary, załamiesz ręce i powiesz, no cały świat jest kurde przeciwko mnie. No kurde, same nieszczęścia, no tej pannie to ciągle wiatr w oczy. A to guzik prawda, bo tutaj macie asa kielichów i asa denarów w centrum czytania. To znaczy, że tej pannie to są szanse i możliwości i dary od losu. Tylko ta panna to może w piątce denarów siedzieć na mrozie i biadolić i nie chcieć tam pójść. A tam jest ten as. Jeden i drugi. Albo możecie nie chcieć z czegoś zrezygnować i poświęcić. A to trzeba robić, żeby coś innego, coś osiągnąć, no to trzeba coś poświęcić. Jak chcesz być w czymś dobrym, no to poświęcasz dużo czasu. Jak chcesz się rozwijać, no to ładujesz kasę w to. Jak chcesz fajny dom, no to zarabiasz, pracujesz, nie wiem, oszczędzasz, kredyty bierzesz i tak dalej. Nie ma nic za darmo. I tutaj jest pokazane, że nie ma nic za darmo. I u was największy koszt i największy trud jest w tym, żeby bronić swojej racji, żeby nie dać się zbyć, żeby nie dać się zmanipulować, żeby nie dać się przekonać do zmiany zdania, żeby ufać sobie, swojej intuicji, swoim przeczuciom, żeby wierzyć w to, że wam się uda zrealizować to, co sobie założyliście. Tylko możliwe, że trzeba będzie z kimś się pokłócić o to, trzeba będzie zapukać do wielu drzwi, trzeba będzie próbować w innym miejscu i z inną osobą.
Ale niech postawa innych osób do tego pomysłu i do tej idei was nie zniechęci. Bo jeżeli wy wykażecie się nieustępliwością, to obiecuję wam, że los wam na ścieżce postawi odpowiednich ludzi. Tylko najpierw to jest test. Najpierw są te testy, o których ja mówię. No to pokaż, jak ci zależy. No pokaż, panienka, jak ci zależy. Tak bardzo czy tak średnio? Co was może zaskoczyć w sposób pozytywny? Wieża. I to jest sytuacja bardzo zaskakująca, bardzo taka niespodziewana. No nie ma bardziej zaskakującej karty na pozycję tego, co może zaskoczyć. Wieża pokazuje, że rozpada się to, co nie mogło dłużej istnieć. Rozpada się jakaś iluzja, rozpada się więzienie mentalne, rozpada się ten konstrukt i on jakby zjada własny ogon, mam tutaj wrażenie. Sam ktoś na przykład swoją postawą demaskuje się. Dosłownie widzę, jakby to samo wychodziło z czegoś, no nie? I tak pokazuje się, że to nie jest to, że to nie tak. Że to nie tak powinno być. Wieże to są bardzo pozytywne dla was tutaj zrządzenia losu, które przekreślają to wszystko, co nie pasuje do tej waszej wizji. Więc naprawdę nie traćcie ducha, nie traćcie wiary i załóżcie sobie, naprawdę, to musicie wykazać się po prostu bardzo dużym zaufaniem. I as kielichów w centrum tego czytania jeszcze bardziej to podkreśla. Musisz zaufać, że jeżeli coś nie idzie zgodnie z planem, to znaczy, że to nie było dla ciebie. To znaczy, że to była ta wieża, która musiała runąć. Że jeżeli coś nie idzie po twojej myśli, to znaczy, że to jest dla twojego dobra. Więc zadaj sobie pytanie, okej, czy to co dobrego z tego wyniknie? Co dobrego się wydarzy? I jaki jest kolejny krok? Do czego mnie to prowadzi? Bo jeżeli tutaj, to tak jakbyście szli, weszli do pokoju, o, to nie ten pokój, dobra, to idę dalej korytarzem, aż znajdę ten pokój. No chyba po pierwszej, drugiej czy trzeciej sytuacji, kiedy zabłądziliście i nie trafiliście, nie siadacie na krawężniku, nie załamujecie rąk i nie mówicie, że o Boże, no nie ma tego pokoju, nie ma tego adresu, no. Ten adres jest. Dołożymy kartę do wieży. Mak. Mhm. Niespodziewanie, znaczy tak, nie udaje się to coś, co chcecie robić, ale to was prowadzi do tego, co mieliście robić. Do tego, co miało się zdarzyć. Także najważniejsze tutaj są przekonania, kochani. No i jak kończycie ten miesiąc? W dziesiątce denarów. Także jestem z was bardzo dumna. 10 denarów mówi o tym, że jest stabilnie, przechodzicie suchą stopą, udaje się tę swoją wizję, ten cel życiowy uratować, mam wrażenie. Uratować przed samym sobą. Przed swoim zwątpieniem. To tak jakbyście musieli tak wierzyć, żeby nie porzucić tego czegoś. Tego, do czego dążycie już tak długo, żeby tego nie stracić. 10 denarów pokazuje stabilny dom, stabilną rodzinę, stabilne finanse, więc niech ta piątka denarów was nie niepokoi, bo na końcu jest dziesiątka denarów, czyli mamy wszystko, jest wsparcie, jest pomoc, są pomocni ludzie, jest nowe miejsce pracy. Wszystko jest. Tylko musicie wiedzieć, że wszystko będzie dobrze. To jest bardzo ważne, byście wykonali tę pracę nad swoimi przekonaniami, że wszystko dzieje się dla mojego dobra. Muszę zaufać. I powiem wam tak. Nie wierzcie ślepo w innych ludzi. Nie bądźcie bezkrytyczni wobec innych osób. To jest bardzo ważne. Krytycznie podchodźcie do wszystkiego i do wszystkich, łącznie z sobą. Trzymajcie się, udanego miesiąca wam życzę, bądźcie nieustraszeni.